Uszanowanko, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. To już jest trzeci odcinek Tygodnik Przemyśleń i tak jak co tydzień będę dzisiaj omawiał różne aspekty, które naszły mi na głowę przez ten cały tydzień. I właśnie dlatego się to nazywa Tygodnik Przemyśleń. Będą jeszcze jakieś może zmiany, ale to jeszcze opowiem za kilka minut tak naprawdę. Na początku klasycznie co u mnie. Jestem w pierwszym tygodniu po urlopie, jeżeli chodzi o pracę, i powiem Wam, że na razie jest taki spokój, ale to dlatego, że jeszcze nie wszyscy wrócili pewnie z urlopów i coś czuję, że ten nadchodzący tydzień, bo nagrywam to w niedzielę dwudziestego czwartego sierpnia, a dokładnie o jedenastej dziesięć, właśnie ten nadcho- nadchodzący tydzień będzie już grubszy, ponieważ no już widziałem maile co niektórych i zapowiada się, że będzie trzeba szybko się obudzić. To jeżeli chodzi o pracę, ale taka bardziej przyjemna część, czyli kupiłem nową kartę graficzną R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt, bez żadnej i, czy tam T I, czy Super, czy Super jeszcze nie ma, ale, e, kupiłem taką zwykłą za dwa tysiące pięćset złotych. Mm, I powiem Wam, że na razie jeszcze nie używam tej karty graficznej, ponieważ dokupiłem też adapter równocześnie z kartą graficzną, natomiast ten adapter niestety nie dotarł do mnie przed weekendem i pewnie dopiero w następny weekend cokolwiek zagram sobie tak na dłużej niż żeby sprawdzić sobie. Na razie ten komputer, który mam, to tak wystarcza mi na to, żeby, nie wiem, odpalić sobie Counter-Strike'a dwójkę. Sprawdziłem, że wszystko jest ok, ale żeby na przykład odpalić sobie Battlefielda, bo czekam bardzo na Battlefield sześć, no to ten, tą kartę graficzną, którą mam aktualnie, nie jest wystarczająco dobra, więc czekam na ten a-, adapter. To jest taki adapter, żeby zasilić kartę graficzną wewnątrz i mój procesor jest na tyle stary, że nie obsługuje tej ilości pin-, pinów, które ma dana karta graficzna. To jeżeli chodzi o kartę graficzną, natomiast kupiłem też sobie taki słoik, nie wiem jak to nazwać, ale to jest taki słoik, taki, zresztą zaraz zobaczycie filmik, ale dlaczego mówię o tym? Ponieważ kupiłem sobie słoik, żeby służył mi jako posiłek przetreningowy, żeby sobie tam robił takie posiłki przetreningowe i przed pierwszym użyciem tak naprawdę już mi się zbiło, bo z-, wsypałem tam osiemdziesiąt gramów kleiku ryżowego, dwadzieścia gramów, e, płatków owsianych, błyskawicznych i zalałem to wrzątkiem trzysta pięćdziesiąt mililitrów i w momencie, gdy zalałem, usłyszałem jakieś pst, takie coś. Nie, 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 nie jak otwierałem puszkę, tylko po prostu pęknięcie, e, szkła. I na początku wydawało mi się, że to słyszałem, czy to nie wiem, nie wiem jak to z moim słuchem, nie polegam mocno na moim słuchu, ale po oględzinach zobaczyłem już takie małe pęknięcia, a jak tylko, e, chciałem zamieszać, no to po całości, e, jest równomiernie takie, widać, że jest ślad po pęknięciu i na razie nie używam.
Stwierdziłem, że odstawię i na weekend sobie zjem, ale nie, nie będę ryzykował i właśnie widzicie filmik, jak otwieram ten słoik i to wszystko, za, cała zawartość, która tam jest. Więc niestety zmarnowałem osiemdziesiąt gramów kleiku i dwadzieścia gramów płatków ryżowych, znaczy płatków owsianych, no ale cóż, bywa. Kupiłem za to wczoraj w Leclercu dwa takie słoiki, siedemset pięćdziesiąt mililitrów, bo ten słoik, który kupiłem, był pięćset mililitrów i był i tak za mało, więc tak czy siak bym nie skorzystał długoterminowo, a ten siedemset pięćdziesiąt mililitrów powinien wystarczyć i w, w ciągu tygodnia będę sobie takie posiłki przetreningowe robił, czyli kleik ryżowy, tak żeby nabić te węglowodany przed treningiem. I co? Pogoda mamy jak mamy, niby mamy sierpień, a tak naprawdę listopad za oknem. Wczoraj było piętnaście stopni maksymalnie i cały dzień padało. Byłem też wczoraj w klubie. Mm, wracając, stwierdziłem, a pójdę sobie na piechotę, bo jadając, y, w drodze do klubu jechałem Boltem, bo jednak za mocno padało i nie wziąłem parasolki, bo nie chciałem tam trzymać gdzieś, bo mogłem zagubić coś. A wracając stwierdziłem, o lekko pada, no to się przejdę. No i pięć minut później była taka ulewa i ja upierdliwie stwierdziłem, nie, ja pójdę na piechotę do domu, bo chcę zrobić sobie tam aktywność, którą i tak miałem już w klubie, bo bardzo dużo tańczyłem i takie tam. Więc zmokłem i byłem mocno wkurzony, jak wróciłem do domu. No ale dobra. Pierwszy temat poza takim codziennością. Motywacja do wbicia tysiąc subów. O co chodzi? Mm, powiem wam tak. Żeby zmotywować was do tego, żebyście wbili te tysiąc subów, no to możecie, yy, nie wiem, dać znać, czy jesteście chętni na to, żeby wróciły takie vlogi, jak to było wcześniej. Natomiast tygodnik przemyśleń będą, tylko że będą vlogi dwa trzy razy w tygodniu od tysiąca subów w górę. Czyli jeżeli mi będzie to tysiąc subów, no to prawdopodobnie w okresie jesiennym, o ile się to uda, bo jest na ten moment dziewięćset pięćdziesiąt osiem subskrypcji, jak to nagrywam, więc czterdzieści dwa subów brakuje do tysiąca. Jeżeli wbijecie jeszcze w tym roku, oby tak było, no to wrócą te vlogi i będę tam omawiał takie bieżące sprawy, które, bo już nieraz tak sobie myślałem, ale bym omówił ten temat, który właśnie się wydarzył, ale przeczekam to do tego właśnie tygodnika przemyśleń i dopiero teraz omówię. W taki vlog będzie właśnie, że na bieżąco i ewentualnie tygodnik przemyśleń będzie taki dopowiedzeniem tego, jeżeli czegoś nie powiedziałem, ewentualnie jakieś odpowiadanie na wasze komentarze, jeżeli pod takim vlogem się po-, pojawił. I to były właśnie o co chodziło w tysiąca subów i zachęcam do jeszcze raz do subskrypcji oraz oczywiście do łapkowania w górę, jeżeli wam się ten materiał spodoba. Komentarze są wasze.
Jeszcze zanim przejdę do takich bardziej poważniejszych tematów, no to taki filmik z rolek, który mi się wyświetli i chciałbym wam pokazać. To jest taka krótka informacja i przypomnienie, że właśnie tacy ludzie mają mentalność do, nie wiem, pomagania nowych ludzi, nowym ludziom na siłowni, niż tacy jakby, tak jakby nowi ludzie myśleliby, że większość ludzi się z nich śmieje. Nie, tak nie jest. Większość ludzi ma w głowie to, że jeżeli widzi nowych ludzi na siłowni, no to oni chcą yy, wam pomóc. Jeżeli widzą, że wy się krzywdzicie, bo jeżeli jest takie coś, że jest jakiś tam mały, mały błąd przy jakimś tam ćwiczeniu, no to oni pomyślą, dobrze, on się nauczy sam, tak jak większość nas sam nauczyło się sam z czasem, ale jeżeli ktoś ewidentnie sobie krzywdzi, krzywdę robi, no to ktoś podejdzie i wam pomoże. To taka krótka informacja i przypomnienie, jacy ludzie na siłowni są i jaka to jest fantastyczna grupa. Ozempic i połączenie z gorszym wzrokiem. Ostatnio wyczytałem, że właśnie są jakieś takie korelacje z tym, że długoterminowo branie Ozempiku może wpływać na pogorszenie się wzroku, ale ja bardziej chciałbym się skupić na samym Ozempiku i ludziach. Nie szanuję brania Ozempiku, jeżeli ktoś nie ma cukrzycy i nie ma, nie zwalcza dużej otyłości, bo to głównie Ozempic pomaga z walką z cukrzycą, a nie po to, żeby schudnąć. To, że jakoś tam działa na to, żeby schudnąć, ponieważ nie czujemy apetytu, to nic nie ma z tym, żeby walczyć z naszymi nawykami. Bo jeżeli bierzemy Ozempic, a nie robimy nic z naszymi nawykami, no to po odstawieniu tego Ozempiku szybko wróciliśmy, szybko wrócimy tam, gdzie byliśmy, ponieważ będziemy mieli to samo, co doprowadziliśmy się do tego stanu, jakim byliśmy przed tym braniem Ozempiku. Co z tego, że schudniecie, jak i tak nie, na, nie utrwalicie sobie nawyki, czy jakieś tam konsekwen-, nie konsekwencje, tylko metodykę, jakie macie postanowienie na no, całą waszą resztę życia. No, już zgubiłem wątek, ale o to mi głównie chodziło. Więc nie szanuję ludzi takich, co biorą ten Ozempic tylko po to, żeby schudnąć z jakiejś tam lekkiej nadwagi, czy nawet większej nadwagi, bo to łatwo można schudnąć. Jeżeli ktoś ma bardzo dużą otyłość, no to jeszcze jestem w stanie to zrozumieć, a tym bardziej jeżeli ktoś ma cukrzycę. I M K sześć siedem siedem. Tak. Powiem wam, że w tym tygodniu mocno myślałem nad tym, no nie jest to tak naprawdę steryd, tak jakby ktoś, większość ludzi myśli, że w zastrzyku czy coś, czy taki sarm, znaczy no bardziej bliżej do sarmu, bo to taki peptyd. I powiem wam, że kusi mnie to, żeby zacząć to brać nie teraz, tylko w okresie masowym, ale to zaraz powiem dlaczego. Ale na razie powiem, co mnie powstrzymuje i nie wiem, czy to nie jest tak naprawdę taki słomiany zapał, ale powstrzymuje mnie, że stracę status naturala, ponieważ jak ludzie to zażywają, no to w moich oczach, nie tylko w moich oczach, ale obiektywnie się mówi, że nie są już naturalni już nigdy. I właśnie ten, jeżeli to zacznę brać, no to stracę ten status naturala i nie do końca mi się to podoba. Boję się też bigoreksji, ponieważ może, może być tak, że na przykład urosnę trochę, będę trochę większy, Ale w mojej głowie będzie właśnie coś takiego jak bigoreksja i będę chciał więcej i więcej i więcej i tak naprawdę nie chcę doprowadzić się do takiego stanu jak, no, że ktoś jest za bardzo duży i jeszcze mi takie, tacy ludzie się nie podobają. Nie, że mówię, że mm, obiektywnie jest to złe, tylko po prostu mi subiektywnie mi to nie podchodzi, więc boję się tego, że coś takiego może być. Ale tu jest takie właśnie jeszcze ale, które mnie kusi, bo teraz mam taki ułożony plan pod, dobrze pod siebie, tak mi się wydaje, który właśnie widzicie, bo jeszcze dzisiaj w niedzielę będę chodził na trening czworogłowy, czyli to samo, co właśnie w tym momencie widzieliście, czyli trening środy, czyli powtórzę to w niedzielę. I wydaje mi się, że ten plan, który mam teraz ułożony pod siebie, jest bardzo dobry dla mnie, ponieważ czuję właśnie taką dużą pompę, to raz, a dwa, czułem mm, następnego dnia, że te dane partie mięśniowe, które trenowałem dzień wcześniej, czuć faktycznie, że coś tam weszło i potrzebuję regeneracji, a taki M K sześć siedem siedem też wspomaga regenerację. I też przy tym planie treningowym wróciłem do tego, jak trenowałem w okresie masowym, czyli bardzo dobrze śpię, szybko zasypiam i no, czuję się, że mam sen niemowlęta, niemowlęcia, czy jak to się, jak to się tam mówi, więc taki środek by mi pewnie pomógł. Wiem, że mówiłem też kiedyś, że zacznę brać jakieś takie typu środki w momencie, gdy na przykład zrobię sobie za, za cel, że będę jakiś miał cel kulturystyczny, że wejdę na wersję pro i taka rzecz to będzie taka podstawa, że od tego zacznę. Wiem też, mówiłem, że jeżeli to nie będzie to, to na przykład y, będzie taki aspekt, że, aspekt, że więcej trenowałem w życiu niż nie trenowałem. To też był taki długi aspekt, dlaczego, y, co będzie powodem, że wejdę w towar. To też nie jest to. I też mówiłem, że na przykład wejdę w towar, na przykład jeżeli będę miał jakieś problemy z test- naturalnym testosteronem i dopiero to mi pomoże, żeby ten testosteron był na dobrym poziomie. Te trzy aspekty na razie nie są mm, tak jakby w procesie, więc to wyklucza to wszystko, co mówiłem wcześniej, że chce, kusi mnie te M K sześć siedem siedem, ale mówię, że tylko krowa nie zmienia tem zdania, jak to się tak mówi, i zobaczymy, co będzie. Na razie tylko testuję, czy to nie jest słomiany zapał, jeszcze nic nie biorę, będę transparentny jak mogę, jeżeli zacznę brać i będę wam, was informował, może nawet vlogi będą właśnie od tego też, że będę wam pokazywał, jak to wszystko się przebiega. Na razie nic nie biorę, powiem wam, jeżeli coś takiego będzie i nie, nie widzę żadnych takich powodów, żeby na przykład ukrywać to. Ja czuję, że jeżeli ktoś jest transparentny od samego początku, no to tym lepiej dla niego w przyszłości, bo nie będzie takich momentów, że na przykład on będzie nagle większy, nie wiadomo z jakiego powodu i będzie musiał to ukrywać. A tego chcę właśnie uniknąć, więc to was informuję, jakie mam myśli i dajcie znać ewentualnie w komentarzach, czy jest, nie wiem, braliście te M K sześć siedem siedem, jakie macie opinie, czy są duże takie skutki uboczne, na przykład wiem, że mogą być, wyskoczyć jakieś tam różne niedoskonałości na skórze. Też, też mi się to nie podoba, ponieważ przez całe życie miałem jakieś tam niedoskonałości na twarzy i nie chciałbym wrócić do tego, bo teraz przez zdrowsze odżywianie tak naprawdę wyeliminowałem to wszystko i nie mam żadnych takich problemów skórnych, a przez takie właśnie środki mogą powrócić pewnie na początku, ale i tak czy siak chciałbym to uniknąć. Kolejny temat, wzrost akcyzy alkoholowej i podatku cukru. I tak, na początku takie suche informacje, że od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wzrośnie piętnaście procent podatek, czyli akcyza na alkohol i kolejne dziesięć procent od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli rok do roku będzie tam wzrost dwadzieścia pięć procent. I tak, ale to tylko taka sucha informacja. Wiem, że będzie jeszcze jakiś tam wzrost podatku cukrowego, ale nie mogłem znaleźć informacji, ile procent co tam. Nie wiem, czy to tak samo będzie wszystko wyglądało, ale bardziej chciałbym się skupić na reklamowaniu alkoholu. Jestem scy-, jestem bardzo mocno mm, sceptykiem, nie, nie jak to się mówi, nie sceptykiem, tylko z-, niezwolennikiem mm, tego typu przedsięwzięć, przedsięwzięć, ponieważ y, na przykład podam wam takie screeny z ofert z Lidla, bo praktycznie codziennie jestem w Lidlu i przeglądam sobie te aplikacje, mm, jaka ma Lidl, czy jakieś tam fajne promocje są, które skorzystam. I właśnie widzicie te promocje, które pokazuję wam. Nie podobają mi się takie jakieś pięć plus pięć, czy jakieś inne liczby. Mm, widzę, jakie ludzie robią zakupy właśnie w Lidlach i oni bardzo często właśnie tym są skuszeni tym ofertom i te oferty na pewno nie pomagają Polsce, bo Polska ma problemy, jakie mamy, czyli problem z alkoholizmem, problem z nadwagą czy otyłością i tego typu oferty na pewno nie pomagają. Jestem bardzo, nie wiem jak to, sceptyczny takich ofert. Chciałbym, żeby to było zabronione. Tak naprawdę nie tylko, żeby były zabronione pokazywanie ofert jakiejś tam promocji, ale nawet ofert pokazywania asortymentu z alkoholem. Jeszcze tam cukier to może być, bo wiadomo, że cukier można robić do ciast czy coś, bo erytrytol jest mało słodki i może być przeszkodą w robieniu takich ciast domowych, ale alkohol całkowicie zabronić. Wiecie, jaki ja mam stosunek do alkoholu, ja nie piję alkoholu już, no już ponad pół, półtora roku, czuję się bardzo dobrze i będę zawsze mówił każdemu, żeby odpuścić ten alkohol, ponieważ wtedy tak naprawdę poczujecie, nie chcę powiedzieć, że poczujecie, że żyjecie, ale zobaczycie taką dużą zmianę w, w ciągu tygodnia, w ciągu dnia, inne myślenie, jaśniejsze myślenie. Zawsze będę tak mówił. Nie będę, nie będę mówił komuś, że ma przestać, przestać pić alkohol, tylko będę mu doradzał, żeby może spróbować przestać pić alkohol, ponieważ każdy sam musi dojść do tego wniosku. Mnie nikt nie przekonywał do tego, żeby odpuścić alkohol. Ja sam do tego doszedłem, mimo że nie miałem jakichś, nie wiem, nie wiadomo jakich problemów z alkohol, alkoholem, po prostu chciałem to, to odpuścić, odpuściłem i nigdy więcej. Więc to tylko taki mały disclaimer, znaczy disclaimer, no taka informacja, jaki mam stosunek do alkoholu. Nie mam nic przeciwko do tego, znaczy nie, nie mam czegoś takiego, że jeżeli ktoś pije alkohol przy mnie, to ja mówię, mówi, nie pij tego alkoholu czy coś takiego. Nie mam czegoś takiego. On niech sobie on pije, może kiedyś sam po prostu będzie chciał to spróbować, ale yy, nie mam czegoś takiego, tak jak już wiem, powtarzam się, ale dobra. To były właśnie tematy, które chciałem omówić, bo dzisiaj tylko tam, mimo że no, ponad dziewiętnaście minut nagrywania miałem, pomimo tego, że był cały tygodniowy plan treningowy, nie wiem czemu w sumie tak krótko to wszystko wyszło, bo a nie wiem, pewnie dlatego, że wcześniej to do, jakieś tam momenty pokazywałem, a dzisiaj tylko plan treningowy. Jeżeli chodzi właśnie o trening, no to dzisiaj mam ten sam trening, który robiłem w środę i no mówię wam, ten trening z czworogłowy, bo chodzi o czworogłowę, jest idealny pode mnie. Może jeszcze ten przysiad, który robię, nie jest taki idealny pode mnie, ponieważ ja mam taką podsadkę pod nogi, żeby zrobić taki bardziej pionowy przysiad, ale z mo- moimi długościami ud jakoś mm, nie mogę się wkomponować to. Cały czas mój tułów leci do przodu. Chciałbym, żeby był bardziej pionowy ten przysiad, ponieważ bardziej angażuje te czworogłowę, a ja chcę mocno zaangażować właśnie czworogłowę w okresie masowym. Jeszcze nie jestem w okresie masowym, ale chcę mocno się skupić, żeby te właśnie uda bardziej czworogłowe weszły mocno. Jeżeli chodzi o nadchodzący tydzień, no to tak jak już wspomniałem, yy, znaczy jutro mam akurat pracę zdalną, to może jutro się przejdę do sklepu yy, komputerowego, który jest w Elblągu i sprawdzę, czy oni mają taki adapter, który właśnie ja czekam na zamówienie i sprawdzę przynajmniej, czy ten adapter, bo on nie jest drogi, jakiś tam za sztukę od dwudziestu do trzydziestu złotych. Kupię takie dwa, sprawdzę u siebie w komputerze, czy taki ten adapter będzie wystarczający. Jeżeli tak, no to po prostu albo będę miał dwa i będę miał szybciej, dwa takie zestawy i będę miał po prostu szybciej i sprawdzę to w poniedziałek i jeszcze przetestuję. A jak nie, no to ewentualnie poczekam jeszcze na ten nadchodzący, ponieważ nie wiem, czemu tak długo przychodzi do mnie, ale pokazywało, że ma być szybciej, nie był szybciej. No cóż. A i jeszcze właśnie w środę, nie wiem jak to będzie, jeżeli chodzi o trening, raczej nie w środę, tylko w sobotę, ponieważ idę na urodziny mojego kolegi syna na trzyletnie urodziny. Jeszcze nie wiem, co kupię. Mam w głowie jakiś tam mę-, nie wiem, mętlik pod tym aspektem, ponieważ mówią, żeby nie kupować już zabawek, bo to dziecko ma bardzo dużo zabawek. No ale co innego kupo-, kupować trzyletniemu człowiekowi. Nie jestem doświadczony, jeżeli chodzi o kupowanie, y, prezentów dla dzieci, więc możecie też znać, dać znać w komentarzu, jakie ew-, ewentualnie pomysły na prezent w sobotę, godzina chyba tam czternasta, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wiem, czy uda mi się zrobić ten trening, yy, sobotni. Może mi się uda, ale wtedy musiałby być lekki i też posiłek przedtreningowy musiałby być lekki, żeby jakoś to tak zoptymalizować. No nic, jeżeli Wam się ten materiał spodobał, widzieliście właśnie ostatni trening na triceps. Oczywiście łapka w górę będę mile widziany, już mi się gardło trochę zdziera. Subskrypcja, jeszcze raz przypominam, tysiąc subów coraz bliżej. No i jakiś tam komentarz, zostawcie coś po sobie i trzymajcie się.